Pula leży. Jedynka.
Oni ready.
My też chyba, nie?
Dajcie sekundę.
Okej.
Macie tylko molo.
Mam biało.
Tam Marty kurwa szczeka, coś znaczy gada.
Kładź, kładź.
C tej ruiny.
Busta i trzy.
Mogę chodź ruiny.
I
Wyjechał mi smoka biało. Nice, biało.
La la.
Kurwa mać, jajco.
I to jest on, dwa tysiące czternaście.
Dobrze. Drewnem.
Gala jeden i under jeden.
Dobra.
Patrzę łącznik, patrzę łącznik górę na razie.
Ja patrzę under.
Ja zaraz zasmokuję okno i podejdę sobie.
Mm, chcesz smoka przed łącznik?
Nie, nie chcę.
Nie no, kurwa.
<laughs> Bez gazu.
E, macie dać flasha na ścianę?
Tak.
Daj.
Chcesz? Leci. Bum.
Czekam sobie, skrócił od nogę snajper.
Ja też czekam.
Czysta ściana.
Poskacz mi prawo, lewo i
Zasmokował.
Mogę ci flesza z daleka w to dać.
poszukaj gościa.
Palę sandwich.
Nie, nie chcę. Cofam stąd.
Poskacz prawo, lewo?
Tak, zaraz. S K.
Dziękuję z tobą chyba, albo nie.
Jest
Ej,
Widziałeś dildo?
dildo.
dildo, dildo.
I monster!
Monster.
No i to ty sam chyba.
To ten sam.
Microphone muted.
Powinienem kurwa czekać!
Co, zachowam chyba, ty.
Gram jak pizdę jeba. Są boty kurwa, ale ja nie mogę nic zrobić, ja nie wiem, dostaję insta-heady kurwa, nie wiem, jakoś się czuję. Pewność siebie to mam kurwa zero przecinek zero zero jeden.
Microphone activated. Microphone muted.
Ogólnie to, a jak wchodzimy, to zajmujemy B S cały czas.
Ta, męczcie, męczcie te, te, tego mida cały czas i przechodźcie sobie kible. Oni pod B nic nie robią kompletnie.
Lesy masz, kurwa.
Ja spróbuję syf sobie zająć i będę grał defense potem.
Microphone activated.
Broju.
No.
Dobrze, gra jest zjebana, nie?
Ej, kurwa, jak mnie trzymaliście? Kurwa, to by B S zaskoczył.
Nie no, wys...
Next patrzył górę, ja patrzyłem dół.
Tak, ale no... Kole...
Dobra, dobra.
Snajper sumuje.
Długa leży.
Idź środek gdzieś.
Ja w B S jestem, patrz, nie musisz pikować, nie musisz pikować.
Kible. Obity, obity, obity. Ma jeden H P równe.
Idę od banku.
Ja na traku schowany.
Ej, po prostu jak zacznie plan to... Nice.
Nice, białko. Czułem, że wysiądzie to.
Nie ma, nie pikuj kurwa. W pizie cię mam.
Daj mi A W P.
Kurwa, jeszcze jeden H P oczywiście ma parówkarz.
Masz.
Tu def jest. sto ma. Nice, kurwa.
Nice!
To kogo, kurwa,
Kurwa!
Jak już zabiłeś tego typa, co
bociana?
Pierdolę.
miał zero headem, to mówię, że losę.
Patrzę po
Może tego smoka daję.
Dwóch, dwóch, dwóch dojazd miałem. Możecie wchodzić, Aimo.
Przejdź się przez smoka.
Skraca głębiej chyba.
Jeden na A na B się jest.
Cofnął, cofnął.
Ja zachodzę za jeszcze raz.
Microphone muted.
Cofnęli do A i to się pod B.
Kurwa!
Ta.
Widziałem,
Na łoku, szybko.
Ja zachodzę.
że tu wchodzą.
Nie pikuj.
Kurwa.
No dobra.
Dobrze.
Sorry, Paweł.
Czekaj, głucha kurwo, dajcie broń.
Na ścianie ciągle kreski. Dorysuję do nich freski.
Co my mieli, no?
Możemy teraz trochę defensywniej zagrać.
Czekaj.
Ej, Beraś, Beraś monster będzie, Imo.
Mhm.
Fenixie jestem.
Nie wyszło nie.
Albo z, to zeskoczyli pod monster, zeskoczyli pod... Teraz wchodzą. Jeszcze flashował, Imo.
Co, widziałeś się z góry?
Patrz.
Tak.
Tak, widać główki jak skaczą. Nie, nie...
Ale wydaje mi się, że teraz zagrają standard pod A i zagrałbym dwóch na środku.
I jeden długa? Mogę iść długa?
I jeden długa, bo nawet dwóch długa.
To idę. Idę długa.
Długiej, nie widzę długiej na razie.
Drzwi zamk... Otworzył drzwi!
Patrzę klopa.
Otworzył drzwi teraz.
Mhm.
Ja zaraz palę galę.
Idę podskoczyć jeszcze ze dwa razy.
Chodź banan, palą.
Smok góra!
Monster wyszedł, kurwa!
Wracam.
Smok góra!
Jeden, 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 jeden.
Cofnijmy, cofnijmy.
Wychodzi monster.
Dwóch mo... No, dwóch monster. Jeden ma jeden. Co jest z tą grą? Kurwa mać!
Ja czekam, aż mi zejdzie smok.
Ja pier...
To f... No, gra.
Ty luz idź agrać.
A, okej. Daję smoka biały?
Michu B. Tak, ja będę rzucał granat. Tylko teraz nie mam fleszy.
Ja palę od razu w oczy.
Pod B coś?
Flash pod B.
Dajmy jeden.
Mogą raszować.
Sporo.
Mi kurwa, jakie B?
O chuj.
Czterech! Ja pierdolę, no.
O kur...
Okno, jadą, jadą, okno, okno. Jeszcze.
Nie mam B.
Próbuję, uważaj.
Microphone activated.
Mid leży.
Ten raczej B.
Famasa tylko miałem.
Co myśl, biały?
Microphone microphone activated.
Famasa, famasa, famasa.